Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i bardzo się cieszę, że ze mną tutaj jesteście. I dzisiaj się chciałam z Wami podzielić moimi pierwszymi wrażeniami po obejrzeniu filmu Obsesja. I ten film swoją premierę ma 2 lutego, ale ja miałam przyjemność obejrzeć ten film wcześniej. Oryginalny tytuł tego filmu brzmi May December i do tego odniosę się później, jak ja ten tytuł rozumiem, jak go zrozumiałam, bo ma takie trochę ciekawe znaczenie dla mnie. Jak już mogliście zauważyć po plakacie, w tym filmie grają dwie genialne aktorki, Natalie Portman i Julianne Moore. Ale zanim Wam opowiem o moich pierwszych wrażeniach, o tym, czego możecie się spodziewać po tym filmie oraz, co najważniejsze, czy ten film polecam, czy nie, to powiem Wam już tak w dalszej części recenzji, a na początku zarysuję Wam trochę fabułę, o czym w ogóle ten film jest. Cała fabuła skupia się na trójce bohaterów. Oni tworzą taki trójkąt i cała akcja zaczyna się od tego, że pewna aktorka Elizabeth, grana przez Natalie Portman, przyjeżdża na przedmieście do takiego wielkiego domu, można powiedzieć willi z ogrodem, niewyremontowanym basenem, biegającymi psami, nastolatkami, ich dziećmi, jakimiś różnymi gośćmi, bo akurat trafiła na barbecue. Przyjeżdża do Gracie i do Joe'ego. Oni tworzą małżeństwo, których dzieli bardzo duża różnica wieku i normalnie nie byłoby to nic skandalicznego, ale początki ich poznania były bardzo skandaliczne, ponieważ nakryto ich w magazynie na tyłach sklepu zoologicznego. Ona miała 36 lat, a on 13 i ona zaszła z nim w ciążę i urodziła mu dzieci w więzieniu, a jak już odbyła tą karę, to związała się z nim węzłem małżeńskim. Z kolei Elizabeth, aktorka, właśnie przyjeżdża do nich, bo będzie grała w filmie, będzie grała rolę Gracie i będzie chciała jak najlepiej ją odegrać. Dlatego przyjeżdża i ze swoim notatnikiem wkracza w ich życie osobiste, w życie intymne, zadaje niewygodne pytania, zasiada z nimi do kolacji, świętuje jakieś uroczystości rodzinne, wszystko po to, żeby poznać całą historię od środka, a najbardziej Gracie, jej takie nawyki, jakieś takie przyzwyczajenie, to jak ona się rusza, jaką ma mimikę i wszystko ona to tak odwzorowuje w międzyczasie. Elizabeth, jedna z naszych głównych bohaterek, aktorka, podchodzi do swojego zadania, do swojej pracy bardzo tak skrupulatnie i tak bardzo naukowo, bardzo analitycznie. Jest wiele scen, w których widać, jak ta aktorka buduje swój warsztat, jak się rozwija, patrzy na Gracie i tym samym jednocześnie odwzorowuje jej mimikę. I to jest jedno, co mi się bardzo podobało w tym filmie, to to, że widzimy, jak aktor przygotowuje się do odegrania swojej roli, właśnie jak buduje ten taki swój warsztat, jak się kształtuje, jak się uczy. To było naprawdę niesamowite, ale o tym, co mi się podobało, to powiem później. Kluczową rolę w całej fabule, w całej tej historii, w całym tym trójkącie odgrywa Joe.
Chłopiec, który w momencie, jak to się wszystko wydarzyło, miał 13 lat, a w całej historii obserwujemy go już jako dorosłego mężczyznę, który ma 36 lat i Elizabeth, przyjeżdżając do ich domu, również ma 36 lat. I to 36 to jest właśnie wiek, w którym Gracie poznała 13-letniego Joe'ego i w którym zaszła z nim w ciążę. No i została oskarżona o molestowanie, o napaść seksualną, dlatego właśnie wylądowała w więzieniu. I to by było na tyle, jeśli chodzi o takie pokrótkie zarysowanie fabuły. I teraz bym chciała Wam przedstawić trójkę naszych bohaterów i zacznę od Gracie. Jest to taka kobieta, można powiedzieć, pełną parą. Ubiera się w sukienki i to, czym się zajmuje, to robi torty na zamówienie. I ona ma zamówienie od stałych klientów, którzy po prostu się nad nią litują, można powiedzieć. Jak ktoś odwoła zamówienie u niej na tort, to ona się tak całkowicie załamuje. I widać, że Gracie to jest taka gra pozorów. Ona jest taką kobietą, która wszystkie brudy trzyma w sobie i one od czasu do czasu znajdują takie ujście w postaci takiej, że płacze, jakoś tam krzyczy, no z po prostu takich byle jakich spraw robi nie wiadomo co. I Joe'emu się wyżala, wypłakuje w ramiona. I jest to bardzo taka interesująca z psychologicznego punktu widzenia postać. I żałuję, że właśnie ta bohaterka, ten jej cały portret psychologiczny nie był bardziej wyrażony w tym filmie, że nie było więcej scen, można z nią powiedzieć, w tym filmie, które by nam bardziej ją przedstawiły. Ona po wyjściu z więzienia stara się wszystkich przekonać, że to małżeństwo jest takie jak wszystkich innych i że to wcale nie była pedofilia. No bo umówmy się, ona miała 36 lat, a chłopak miał 13. No i Gracie w towarzystwie ciągle gra, przekonuje ciągle Elizabeth, która właśnie ma się wcielić w nią w filmie, że wszystko jest w porządku. Tak samo przekonuje wszystkich innych, że wszystko jest po prostu okej, ale zachowuje się tak bardzo sztucznie. Stara się przekonać Elizabeth, że to Joe jak miał 13 lat, to że on to wszystko zaczął, że to on ją poderwał, że miał większe doświadczenie od niej, bo miał więcej partnerek niż ona, bo on miał dwie dziewczyny w podstawówce, a ona miała tylko jednego partnera, z którym miała ślub. Więc tak wymyśla coraz to nowe argumenty, silne według niej, że to wszystko było sprawą Joe'ego, że on to wszystko zaczął i to wszystko nakręcił, a wcale nie ona. I Julianne Moore genialnie odegrała rolę Gracie. Naprawdę to, jaką ona pozę stworzyła, to jest coś niesamowitego i dlatego tak bardzo zapragnęłam, żeby w tym filmie ta jej postać była bardziej rozbudowana. Elizabeth z kolei, aktorka grana przez Natalie Portman, to kolejna bardzo interesująca postać, której też żałowałam, że nie była bardziej rozbudowana i najbardziej podobało mi się ukazanie tego, jak widzieliśmy na ekranie, jak aktor buduje swoją postać, jak kształtuje swój taki wizerunek, jak się uczy danej postaci, żeby jak najlepiej ją odegrać. To mnie się bardzo podobało. I powiem Wam, że ja idąc na ten film byłam nastawiona tak, jakby to miał być jakiś taki, wiecie, Dramat, który mi trochę zryje psychikę, który mi <laughs> bardzo wejdzie na banie, jak to się mówi kolokwialnie. I widać było, że to miało taki potencjał, bo była taka muzyka taka trochę psychodeliczna i to też był taki element ze strony reżysera, taki żartobliwy w stronę widza, bo ta muzyka właśnie w tym filmie specjalnie była taka, żeby widz cały czas siedział w oczekiwaniu, że coś się zaraz po prostu stanie, a nic się nie stało. W każdym razie właśnie było pokazane, jak ta aktorka na przykład siedzi tak i w lustrze i tak pozuje, po prostu stara się odwzorować wszystkie ruchy Gracie i to było naprawdę bardzo dobrze pokazane i właśnie po tym sądziłam właśnie, że coś takiego większego się stanie, że ta obsesja, która jest w tytule tego filmu, naprawdę tą obsesją będzie. Czy Elizabeth miała obsesję na punkcie Gracie? Może troszeczkę, bo umówmy się, że to jest nienormalne, jak się przychodzi do czyjegoś domu i aktorzy zwykle tak nie robią, że przychodzą do czyjegoś domu, żeby bardzo dobrze odwzorować jakąś postać i nie siedzą nawet w łazience z tą osobą i nie zapisują każdego jej ruchu, nie analizują tak tego wszystkiego, tak myślę. Ale mimo wszystko nie była to taka obsesja, na jaką liczyłam. I myślę, że reżyser specjalnie to zrobił, żebyśmy oczekiwali nie wiadomo czego. <laughs> Ale już o tym później. I kolejna interesująca postać, czyli Joe, grany przez Charlesa Meltona, którego poznajemy w filmie, jak ma 36 lat, jest dorosłym mężczyzną, a tak naprawdę mentalność ma dziecka, można powiedzieć, po jego zachowaniu. Widać, że jest pod całkowitą kontrolą Gracie i w ogóle to też jest bardzo takie ciekawe z psychologicznego punktu widzenia, jak to się wszystko dzieje. W momencie, jak Elizabeth do nich przyjeżdża i zaczyna analizować ich małżeństwo, to on sam zaczyna o tym wszystkim myśleć, bo widać, że wcześniej o tym nie myślał, tylko jakoś to odpychał ze swojej świadomości. Dopiero w wieku 36 lat zaczął się zastanawiać nad swoimi wyborami, jak miał lat 13. I Joe w moim odbiorze to była najciekawsza postać. W filmie było pokazane, jak on tam hoduje motyle, jak tam rozwijają skrzydła i można powiedzieć, że jak Elizabeth przyszła do ich domu, jak zaczęła analizować ich małżeństwo, to on też zaczął się na poważnie zastanawiać nad małżeństwem, nad wyborami, które podjął, jak miał 13 lat. I można powiedzieć, że tak, rozwijał skrzydła i można powiedzieć, że pierwszy raz w życiu zaczął się buntować. Dlatego właśnie już od początku filmu obserwujemy motyle, które rozkładają skrzydła, albo na przykład była taka scena genialna moim zdaniem, takie symboliczne pokazanie, jak Joe, już jako dorosły mężczyzna w wieku 36 lat, siedzi ze swoim synem na dachu, który zaraz kolejnego dnia ma wyjechać na studia. Oni są praktycznie identyczni, wyglądają po prostu, jakby byli w tym samym wieku. I syn Joe'ego częstuje ojca trawką, a ten w ogóle pierwszy raz ma to w buzi. I to widać, jak wiele Joe'ego ominęło. Widać, jak on właśnie rozwija już na tym etapie te swoje skrzydła, jak poznaje w ogóle rzeczy, których nigdy w życiu nie doświadczył, że to jego życie jednak było bardzo odmienne od życia większości nastolatków. I opowiem teraz, co mi się w tym filmie podobało. I zacznę może od tego, że uważam, że oryginalny tytuł powinien zostać, bo ten tytuł, który jest teraz, Obsesja, to nam od razu widzowi tak sugeruje, że to będzie coś takiego mocnego, ryjącego banie, coś takiego, wiecie, wchodzącego na psychikę. Ja widziałam jakieś takie porównanie do Czarnego Łabędzia i nie zgadzam się z tym porównaniem, szczerze mówiąc. I tytuł Obsesja sugeruje widzowi, że po prostu ten film w miarę oglądania, że to będzie wzrastało, te emocje u widza będą tak wzrastać, że tam się wydarzy coś takiego szokującego. A jeśli miałabym przedstawić akcję i fabułę, po prostu tok wydarzeń w tym filmie, to było dosłownie tak. To była linia ciągła i nie było ani jednego momentu w tym filmie, gdzie by się coś takiego właśnie działo. I to jest bardzo ciekawe z takiego psychologicznego punktu widzenia, bo od razu wiemy, że to jest o skandalu, o historii małżeństwa z bardzo dużą różnicą wieku, 36-latek i 13-latek. I my przechodząc na ten film od razu oczekujemy, że to właśnie to będzie coś skandalicznego, to będzie coś szokującego. A jak jeszcze słyszymy, że aktorka przyjeżdża do ich domu, żeby poznać tą Gracie, poznać jej całą psychikę, co nie wiem, może wpłynęło na to, że jej się spodobał 13-latek w wieku 3, jak ona miała 36 lat. No wiecie, oczekujemy po prostu skandalu. A w tym filmie tego po prostu nie było i to już jest bardzo ciekawe, że my już tak podświadomie oczekujemy czegoś szokującego. Jeśli chodzi o tytuł May December, maj, grudzień, to w ogóle symbolizuje takie pary właśnie z taką dużą różnicą wieku, że jeden małżonek jest w lecie swojego wieku, że jest po prostu młody, piękny i tak dalej, a z kolei druga osoba w związku jest taką osobą w zimie swojego życia, czyli już jest w takim bardziej podeszłym wieku. No i właśnie tutaj w tym filmie Gracie jest w zimie swojego wieku, Joe jest w lecie i to też było takie bardzo ciekawe pokazanie scena Joe'ego z ojcem, który z nim rozmawia, bo tak było widać, że Joe oczekuje nagle czegoś więcej od życia, że nagle tak można powiedzieć pozazdrościł swoim dzieciom, bo on wyglądał praktycznie tak jak oni i mógłby teraz, można powiedzieć, na nowo zakładać rodzinę, przeżywać jakieś przygody ala czy coś takiego, a on tak naprawdę będąc w lecie swojego życia jest, można powiedzieć, zmuszony, taki zdeterminowany do tego, żeby psychicznie być już w zimie swojego życia, bo ma partnerkę po prostu starszą i on ten swój rytm życia dopasowuje do niej. I to też jest bardzo takie ciekawe. May December, tytuł tego filmu może też nawiązywać do dwóch kobiet, do Gracie, która już jest w podeszłym wieku, oraz do Elizabeth, która ma te 36, jest w lecie tam swojego życia i widać ich takie zestawienie, ich kontrast. No i też May December nawiązuje do całej akcji filmu, bo wszystko zaczyna się w maju Cała akcja się zaczyna, a kończy się w grudniu. Więc tak już wracając, bardzo podoba mi się już sam tytuł, że jest taki wieloznaczeniowy i można go różnie interpretować. Bardzo podobała mi się gra aktorska, jak już to mówiłam, i cała ta złożoność. Muzyka była bardzo ciekawa i wiem właśnie, że ona miała na celu to, żeby po prostu widza ciągle trzymać w takiej niepewności, że coś się stanie. I przejdę teraz do tego, co mi się nie podobało. Albo może nie, że nie podobało, ale po prostu, że się trochę zawiodłam, bo oczekiwałam trochę więcej. Po pierwsze żałuję, że te portrety psychologiczne bohaterów nie były bardziej tak rozbudowane. Uważam, że ten film miał ogromny potencjał, szczególnie postać Joe'ego i Gracie. Można by było ich bardziej rozbudować, jakoś tak pokazać więcej jakichś takich sytuacji różnych. Tak samo Elizabeth. Na początku właśnie myślałam, że ten film pójdzie w taką bardziej psychodeliczną stronę i jestem ciekawa, jakby to się dalej rozwinęło. Wiecie, jak ona tam wszystko próbowała ją odwzorować i tak dalej, jak ją naśladowała, jak zaczęła przebywać wszędzie z nimi, jak zaczęła właśnie w wolnych chwilach tam naśladować jej głos, mimikę. To naprawdę było to aż takie przerażające i szkoda, że tego więcej nie było. No ale to już widać właśnie, jakie jest takie myślenie, takie podświadome, że już by się chciało więcej, chciałoby się takiego skandalu. Minus w tym filmie dla mnie był taki, że po prostu akcja w tym filmie była jak linia ciągła i można było się trochę znudzić, szczerze mówiąc. Znaczy, nie powiem, że jakoś się nudziłam na tym filmie czy coś, ale po prostu drugi raz tego filmu bym nie obejrzała, to na pewno. No chyba, że nie wiem, z kimś bym poszła w jakimś <laughs> dobrym towarzystwie. Ale generalnie to, że film był taką linią ciągłą, no to mi się zawsze tak średnio mi to przypada do gustu po prostu, szczególnie jeszcze jak film jest długi, no bo to się może dłużyć po prostu. Zakończenie tego filmu, to powiem tak, na początku miałam takie, że kurde, że czegoś lepszego się spodziewałam, czegoś po prostu mocniejszego, a potem jak to przemyślałam, to miałam takie aha, że to w ten sposób po prostu reżyser sobie tak trochę zażartował, można powiedzieć, bo wiedział, że widzowie będą oczekiwali czegoś skandalicznego po tym, jak 36-latka zachodzi w ciążę z 13-latkiem, a niczego skandalicznego nie było. No i kolejnym takim żartem, można było powiedzieć, właśnie ta końcowa scena pokazywała, że po prostu Elizabeth, aktorka, tak mocno się przygotowywała do tej roli, tak skrupulatnie, no praktycznie obsesyjnie, bo umówmy się, no aktor nie wchodzi do czyjegoś mieszkania, żeby dobrze odegrać kogoś. I na końcu widzimy ten film, w którym gra Elizabeth już w swojej roli i jesteśmy tacy trochę rozczarowani, ale jednocześnie rozśmieszeni. Podsumowując, film był dobry, ale moim zdaniem mógłby być lepszy, o tak powiem. W sensie miał ogromny potencjał. Szkoda, że bardziej te postacie jeszcze nie były rozbudowane. I bardzo żałuję, że po prostu poszło to w stronę, w jaką poszło, bo to było takie trochę bardziej żartobliwy ten film, taka anegdota trochę. Właśnie jak my oczekujemy jakiegoś takiego skandalu czy czegoś, a A jakby no nic się takiego nie wydarzyło i po prostu zakończenie było takim żartem. Ja po tym filmie oczekiwałam czegoś głęboko psychologicznego, właśnie czegoś po prostu szokującego. Reżyser sobie trochę zażartował. W każdym razie film jest dobry, mi niekoniecznie podpadł do gustu. Trochę mi się ten film dłużył właśnie przez to, że to była taka linia ciągła, moim zdaniem, ale ze względu na genialną grę aktorską i na samo podjęcie tematu, to uważam, że na ten film warto pójść. I ja oceniam go na 4, 4,5 gwiazdki. I to by było na tyle z mojej recenzji. Mam nadzieję, że Wam się podobała. Starałam się ją opowiedzieć tak, żeby nie zaspoilerować mimo wszystko niektórych wątków. Zawsze się tak staram mimo wszystko. Możecie mi dać znać, czy na ten film się wybieracie do kina, a jeżeli już go obejrzeliście, to możecie mi dać znać w komentarzu, co o tym filmie myślicie. Jeżeli coś oglądaliście ostatnio w kinie lub jeżeli na coś się wybieracie, to też mi napiszcie. A jeżeli coś mi polecacie, jakąś książkę, serial czy film, to też napiszcie. Ja bardzo chętnie sobie obejrzę, będę miała teraz więcej czasu, bo już mi sesja praktycznie minęła. A jeżeli wytrwaliście w moim gadaniu do końca, to możecie mi w komentarzu wysłać emotkę oczu, albo jak nie wiecie, co napisać, będę wiedziała, że obejrzeliście do końca. I co, bardzo się cieszę, że ze mną tutaj jesteście. Mam nadzieję, że wszystko u Was w porządku. Możecie mi napisać. I do kolejnej recenzji, albo do kolejnego filmiku. I do zobaczenia. Cześć!